Przepraszam jeszcze raz, panie Jarku.
A za nieprawidłową mamy się <clears throat> pozbywać ciuszków?
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Będziecie musieli odpowiedzieć, z jakiego polskiego serialu pochodzi temat muzyczny, który usłyszymy wszyscy. Proszę bardzo, Adam odpowiada jako pierwszy.
Okej.
Polski serial.
Zero siedem zgłoś się.
Znakomicie, Jarek, ale ty graj do swojej bramki, dobra? Ty graj do swojej bramki. zero siedem zgłoś się. No, pierwsze koty za płoty, uznajmy za cały punkt. Państwo jakoś tak brawami, dyskretnie. Świetnie. Natalio, pytanie dla ciebie jest, co to był za serial? Nie masz prawa go pamiętać, ale...
Deszcze niespokojne.
Dobrze, czterej pancerni, tylko śmiało do mikrofonu, bardzo proszę. I znów znakomita odpowiedź Jarka. Dobrze, to teraz będę miał dla Jarka, żeby...
Żeby mi nie odpowiedział.
Tak, proszę bardzo, pytanie jest takie. Co to za serial? Muzyczka nieoczywista, ale teksty były kultowe. Na przykład sięgając po dropsy, główny bohater powiedział: się panie częstują, na żądanie raz można. Albo słynny tekst z knajpy: jak się ma taką sztukę przed sobą, to ciężko zachować kulturę. A jak jeździł do Ani, to sobie wkładał gazetę.
Daleko od szosy?
Znakomita odpowiedź, Jarku, doskonale. Słuch co prawda już nie ten, ale no, uznaję, pierwsze koty za płot. No to teraz będzie ciutkę. Oni tam głównie na koniach jeździli. Polski serial.
Czarne chmury.
Doskonale, za trzy czwarte punktu była podpowiedź ze strony publiczności. No muszę was jakoś rozgraniczyć. Natalio, pytanie dla ciebie brzmi tak. Co to za serial? I myślę, że nie będzie najmniejszych wątpliwości, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
Czterdzieści lat.
Doskonała odpowiedź, dziękuję bardzo. Znakomicie, świetnie. Wiedziałem, że będziesz wiedziała. Cały punkt, proszę bardzo. Jakieś spontaniczne brawa. Dobra. No to teraz Jarek będzie odpowiadał na pytanie. Proszę bardzo, Jarku, pytanie dla ciebie brzmi tak.
Polskie drogi?
Fantastycznie, fantastycznie, bez podpowiedzi wiedział i nie pomylił się, nie pomylił tego serialu z domem. No dobrze, to znowu Adam będzie odpowiadał. Adasiu, brzmi tak.
Wojna domowa.
Nie, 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 nie słuchaj złych podpowiedzi. Ja ci podpowiem dobrą podpowiedź. Najtańsza podróż z Łodzi do Sopot. Na Hel. Nic go nie kosztowała ta podróż. Ich, właściwie ich.
Podróż na jeden uśmiech.
Doskonale, za trzy czwarte. Świetnie, Adam, bardzo ładnie. Bronisz swoją drugą pozycję. Natalio, pytanie będzie dla ciebie następujące. Mam tutaj takie sportowe pytanie. Co to za serial?
Spójrz bracie choć raz, bracie trzeźwo na świat. Cel nauki wszystkim, jeśli
To nie był film Piłkarski Poker.
nadejdzie czas,
Nawet nie wiem, jakim wynikiem zakończył się mecz, ale wiem, ile było do przerwy.
Przygoda, w każdej chwili szkoda, świat jest piękny.
Nie, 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 nie słuchaj, nie słuchaj, to jest, to jest piąta kolumna. On ci próbuje zrobić podgórkę, bo za dobrze ci idzie. Ile mogło być do przerwy?
zero jeden do przerwy.
Doskonale, świetnie! No nie spodziewałem się, Natalio, ty się znasz na sporcie. Pięknie, no uznaję tę odpowiedź, zero jeden do przerwy. Dobra, to teraz znów będzie odpowiadał Jarek.
Teraz do mnie powiedz.
Pewnie sobie poradzi, bo zna seriale. Główną rolę w tym serialu grał Wiesław Gołas.
Jezus Maria.
Był kierowcą i jeździł sobie tam P K S-em czy ciężarówką.
Nie znam dnia.
Taki niepoukładany. Podpowiadam, po czym zwykle jeździ ciężarówka.
Herbaty tak jak szal nie posłodzę. Po asfalcie czy przy
No, Jaruś, po czym jeździ ciężarówka zwykle?
po cichu
Droga?
Doskonale, no świetnie, trzy czwarte, Jarek, ekstra. Droga, taki był tytuł tego serialu. Już myślałem, że powiesz szosa, to chciałem powiedzieć, że może mniej elegancko. Dobra, to teraz Adaś, pytanie dla ciebie, uwaga, to jest podchwytliwe pytanie, bo to nie jest żadna kreskówka. Ani Bolek i Lolek, ani Zaczarowany Ołówek, ani Reksio. Żywe postaci grały w tym serialu. Mogę ci podpowiedzieć, że chłopczyk miał cerę inną niż wszyscy. Tak od słońca, cerę inna niż wszyscy.
Jeszcze walczy, jeszcze walczy. No spójrz, może publiczność będzie wiedziała. Dobrze, ja już usłyszałem podpowiedź, teraz dobrze by było, żebyś ty ją usłyszał. To może jeszcze raz. Śmiało, śmiało. I wystarczy, że powtórzysz.
Marek Biegus.
Doskonale, świetnie. Adaś, za dwie czwarte, za czujny słuch. Dobra, to teraz Jarek odpowiada na trudne pytanie.
A dlaczego ja?
A, bo przepraszam, a bo Natalii ominąłem. Dobrze, za, dla Natalii będzie za chwilę.
To są ci, co śpiewali nasz hymn. No, te kobitki, jak one mają.
Nie, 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 to dzieciaki śpiewają. Ona karioka.
Przygody Tomka Banana?
Jestem skłonny to uznać. Tak, stawiam na Tolka Banana, tak brzmiał, tak brzmiał tytuł tego serialu. Dobrze, Natalio, ciebie ominąłem, więc mam tutaj dla ciebie takie dość łatwe pytanie. Co to za serial? Znakomita odpowiedź, dziękuję bardzo, fantastycznie, świetnie. Natalio, ty znasz seriale, mimo że nie powinnaś ich pamiętać. Wojna domowa, taki był tytuł. No to zbliżamy się już prawie do finału. Ostatnie trudne pytanie. Adaś. Dwóch bohaterów było w tym filmie. Jeden w stopniu sierżanta, a drugi wcale nie miał stopnia.
Przygody psa cywila.
Doskonale, świetnie. Przygody psa cywila. Poproszę o brawa, bo to było trudne pytanie, wcale nie takie oczywiste. Tam lekka podpowiedź, ale to tam w ogóle się nie liczy. Natalio, dla ciebie będzie takie pytanie.
Walczyk,
Tak, walc na pewno. Noce i dnie, doskonale, świetnie. Poproszę o brawa dla Natalii. Ewidentnie jest na pierwszym miejscu, znakomicie jej idzie. No i teraz y, przedostatnie pytanie będzie y, dla Jarka. Jarku, co to za serial? Dziennikarz Trybuny Ludu w czasach słusznie minionych. W hotelach w Szwajcarii czuł się jak u siebie w domu.
Teleszyński się nazywał prywatnie.
zero siedem w poście?
Nie, ale jesteś blisko, to też był serial sensacyjny.
No dobrze, niech przegra.
Nie, tam nie damy ci przegrać, może ktoś z państwa pamięta redaktora Maja. Nie, nie Borewicz, redaktor Maj.
Borewicz?
To był taki, in, taki serial, którego już potem nie powtarzano.
<laughs> Dlatego.
Haha. Cudownie, po raz pierwszy mi się zdarzyło, że ktoś nie wiedział. Nie, polski serial Życie na gorąco, taki nosił tytuł.
Miami Vice? Nie oglądam.
Jarku, ponieważ to było bardzo trudne pytanie, to tylko jedną czwartą punktu yy, ci przyznam.
Ale y, można o jeden y, taki malutki punkcik ad votum, żeby poprawić się?
Dobrze, to będziesz miał następną szansę. Przedostatnie pytanie dla... Ostatnie pytanie dla Adama. Adam, bądź szybszy niż publiczność i zdobędziesz cały punkt. Co to za serial?
Stawka większa niż życie.
Oczywiście, że tak, stawka większa niż życie. Poproszę o brawa. Adam w ten sposób zakończył swoją rywalizację. To teraz Natalia będzie musiała odpowiedzieć na pytanie, co to za serial. I myślę, że też będzie nietrudno. Przebacz mi, Brunhildo.
Flintstonowie? Nie.
Wakacje.
Nie, nie, wakacje z duchami.
Wakacje z duchami.
Dobrze, doskonale, świetnie. Wakacje z duchami, trzy czwarte punktu. Ach, na finał a miała być komplecik. No i teraz będzie się Jarek e, e, musiał spiąć i być szybszy. Jarek, uwaga, gotowy? Proszę bardzo.
No jakby inaczej, już nieżyjący Marek Perepeczko, Janosik.
Fantastyczna, pełna odpowiedź. Poproszę o brawa, ja podliczam punkty. Jeden, dwa, yy, i tutaj jest trzy i pół. Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Trzy i pół, cztery i jeszcze trzy czwarte. Cztery i trzy czwarte. Dobra, podliczyłem. Nie, nie, nie oszukuję, gdzieżbym śmiał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i trzy czwarte. Pięć i trzy czwarte. Jeszcze raz, dwa, trzy. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale, ale ja, ja myślę, że wygrała ta moja kochana dziewczyna tutaj w środku nas, bo ona naj, najfajniej odpowiedziała wszystko.
Proszę Państwa, znakomite, Jarek, znakomite, znakomite mm, trzecie miejsce dla Adama.
Trzecie miejsce.
Poproszę o brawa. Plus pięć do prestiżu. Znakomite drugie miejsce dla Jarka, pięć i jedna czwarta.
Brawo, dziękuję bardzo.
Fantastycznie. No i znakomicie poszło Natalii, pięć i trzy czwarte punktu, plus piętnaście do prestiżu.
Brawo.
Dziękuję pięknie.